Wydarzył. Przyszli goście wystrojeni, wypoczęci, rozbawieni. Każdy z nich blok i uśmiech ma na twarzy.
A komu teraz dajesz? Słoniowi? Słoniowi dajesz piciu? Robisz mu herbatkę? Zrób słonikowi herbatkę, zrób. Wszyscy już dostali piciu?
Wow!
Wszyscy dostali piciu. Daj, daj ti, daj ti, daj ti, bo jest przecież przyjęcie.
Wow!
Komu jeszcze nie dałaś ti? Komu jeszcze nie dałaś herbatki? Potem pójdą wszyscy tańczyć.
Pepen.
Pepen? Pepen nie ma herbatki? Jak też możesz? No, daj herbatkę. Zgubiłaś wszystko? Niemożliwe. Gdzie dzbanuszek z herbatką? O, jest. Komu jeszcze nie dałaś herbatki, Laureczko? Komu jeszcze nie dałaś herbatki? A twój lion? No, nie dostał jeszcze herbatki.
My z Agatką dobrze wiemy, bo pytaliśmy mamę, że aby
A daj kisa Agatce. Gdzie jest Agatka? Gdzie jest Agatka? Jest Agatka. A Agatka ma herbatkę? Sprawdź, czy Agatka ma herbatkę, Laureczko. Sprawdź, czy Agatka ma herbatkę. Sprawdź, czy Agatka ma herbatkę. Sprawdź. Sprawdź, czy Agatka ma herbatkę. Ma herbatkę w kubeczku? Sprawdź. O, jeszcze jeden twój kolega. No faktycznie. Też trzeba mu dać pić, oczywiście. Zaprosiłaś go na przyjęcie, prawda? Super. No daj mu pić, daj. Daj mu pić, daj. Gdzie jest dzbanuszek? O, tu jest.
Mama mówiła, że alfabet, a wierzyć trzeba mamie, jest bardzo ważny dzięki
Tu masz dzbanuszek, tak. No nie lej po nim, wlej mu do kubeczka. Tak. Cukier, a cukier? Tak, ślicznie.
Jak Agatka, B jak Beatka,
Kogo szukasz? Chocolate? No chocolate. Only sugar. Pepper, yeah. Daj paprykę, daj. <laughs> A może cytrynkę do herbatki? Gdzie Tak, lemon.
Amen. Mama.
Nie ma. Wymieszaj ładnie, pomieszaj łyżeczką. Gdzie masz spoon? O, jest. Dobrze. Daj już teraz pingwinowi, daj. Gdzie jest pingwin? Super. Pomachaj, bye. Pomachaj mamie. Bye. <laughs> Powiedz bye.
No.
Bye.